Ach. Pobudka wszyscy, halo, ludzie. Hmm, muszę zamknąć, znaczy otworzyć drzwi. O, tak otworzyć drzwi. Hmm. Czekaj. No. Musimy naprawić te drzwi, Boże. O, wreszcie więcej światła było. No dobra, teraz trzeba tylko wszystkich obudzić. Najpierw Max. Max, pobudka! Co, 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 co ty robisz? Budzisz? Jest jakaś szósta rano. Kobieto, ogarnij się. Mhm. Jasno. Ja, jasne. Szósta rano. Bungie, teraz ty się budzisz. Co? Gdzie? Ja? O, no dobra, dobra. Czemu ja zawsze muszę wszystkich budzić? Lili jeszcze dam spać. Co? To nie fair. No co? No dobra, no to ja idę. Na śniadanie? Pewnie, że ja też idę. Fajnie, tak samo jest z jedzeniem. Muszę sama gotować. No cóż, co by tu im zrobić? Zapytam ich. A co wy w ogóle chcecie na śniadanie? Mm, ja bym zjadł... Tego nie było. Ja bym zjadł może... Mm, hamburgera. Ja też. Jezu, czemu się wszyscy tak wywalają? Dobra, spoko. A ja może coś droższego zjem? No nie, no nic więcej nie ma. Hmm. Jest hot dog, a Lili będzie miała serek. Tak, chyba tak, albo babeczka. Nie wiem, co będzie chciała. Albo lody. Może. Albo tort. Nie wiem. Dobra, lecę gotować. No dobra. Gotowe. Ekstra. Dobra, już muszę obudzić tą Lili. Lili, pobudź, y, obudź się. Co? Gdzie? Ja? Co? Ach, no dobra. Śniadanie już jest? Tak, zaraz, znaczy za chwileczkę będę. Będzie. A, to spoko. Możesz już usiąść do stołu. Dobra.
O. Hejo. Hej. Hej. Postanowiłam Lili ci, zro- Lili ci zrobić babeczkę. Spoko? Spoko. Jezu, strasznie szybko zjedliście. Dać, to, dać wam więcej? Już skończą. No, może być. No, ja też zjem jeszcze. Okidoki. Ja też już mam jedzenie. E, Lili, ty, ty już zjadłaś? O Boże, muszę więcej ci przynieść. Fajnie. Masz. Tylko tego tak szybko nie zjadaj. Komuś może przynieść picie? Ja chcę moją herbatę. Ja mój napój. E, mi możesz kolę przynieść. Spoko, ja chcę kawę. <laughs> O nie, nie ma kawy. Zapomniałam. No to będę miała sok. Co by tutaj wykombinować, żeby nie chodzić? No w sumie sama zaproponowałam, więc aj, nieważne. Pytanie, gdzie jest ten sok? O, ja mam sok. Mm, tu mamy tą kolę. No smaczka, smaczka. A, i herbatę, no to zapomniałam. Muszę iść tutaj. O, tu jest jej herbata. No to wszystko w komplecie. Idę z tym wszystkim. Wszystko już przyniosłam. Super, co nie? Prawda, super. Dzięki. Po śniadaniu. I jak zawsze muszę ja zmywać. Zmywasz tylko raz w tygodniu. To prawda. No, zgadzam się z wami. Weźcie się posuńcie. Zgadzam się z wami. Może jak Lili pozmywa, to pójdziemy na plac zabaw. Znaczy no, tak może na podwórko po prostu. Jesteśmy już chyba za długo na plac zabaw. Oj tak. Ja tam zawsze lubię plac zabaw. Tym, tym razem ty się przesuń.
Skończyłam. O, super. To chodźmy na dwór. Co? Ja chciałam odpocząć. Jezu, nie wiesz, ile ja się nazmywałam. Tylko że ja już to ustaliłam z chłopakami. O Boże, serio, dzięki. Um, upsi. Bo mamy mały problem. No co? Ona nie chce iść na dwór. Oh, no to musimy to wytłumaczyć Maxowi, bo on bardzo chciał. No właśnie wiem, więc z tym mamy problem. To ja idę. Może jeszcze ją przekonam. Hej, przesuń się. A wow, ona serio jest jakaś niefajna. A, miałem iść za nią. Czemu ty tak biegniesz? No bo tak. Czemu ty w ogóle mnie śledzisz jakby? Ja cię nie śledzę, ja chciałam ci coś powiedzieć. Znaczy zapytać. No co? Na pewno nie chcesz iść na to podwórko? Na pewno nie chcesz iść na to podwórko? Nie. Max się strasznie nastawił. Będzie mu smutno. I to jak będzie mu smutno? No wiem, cóż poradzić. O Boże, Boże. Hmm, może serio pójdę. Czekaj, jednak idę. Melisa, nie da jej się przekonać. Yy, nie da się jej przekonać. Co? Serio? Boże, ale ja nawaliłam. No nie no, my wszyscy nawaliliśmy. No, jednak ja bardziej. Boże, weź, przestań. No ale to był mój pomysł. Boże, nie, Boże, nie. Jezu, weź się ogarnij. Muszę się napić, tak. To najlepszy pomysł. Znowu. Ała. O. Ale dobra, dobra, idę z nim jeszcze raz pogadać. A Boże. Hej. Weź tu, gówniaro jedna. Przestań się obrażać. Jezu, weź się. Odczep ode mnie. Przestań.
A, stój! Poczekaj. Nie, no, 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 nie, proszę cię. Jednak idę. Serio idziesz? Jezu, Jumpy! Sorry, yy, pies i kot zaczął tu łazić. Więc jakby było Jumpy albo Lulu, to chodzi o moje zwierzęta. No jednak się rozmyśliłam. Mm, i mam ochotę iść na dwór. Poza tym smutno by było bardzo Maxowi. No i o to mi chodziło. A, pójdę to powiedzieć Melisie. Uff, już myślałam, że się obraziłeś. Idę stąd. O, dzięki, bo gdzie ty idziesz w ogóle? Ona jest tam. O Boże, niepoważne. Jezu, znowu ty. No, jednak poszła tam. Idź szybciej. Boże, jaki ty jesteś szybki. Weź przestań tak biec. Hej, jednak idziemy. Jezu, dzięki Bogu. Yy, to ja idę. Czemu się rozmyśliłaś? Znaczy, nieważne. Dzięki, że idziesz, bo Maxowi było bardzo, bardzo smutno. Spoko, ludzik. Jestem fajna. No, Rachel. O Bożenko, co ty myślisz sobie? Że jesteś niefajna? No, może trochę. No, ale dobra. No to ja już idę się zbierać na dwór. Czekaj na mnie, idę też. A co się dzieje? Boże, weźcie, no ludzie, nie biegnijcie, tak ja też biegnę. Hej Max, idziemy? Wszyscy tam czekają. Jezu, no kiedy oni będą? No, oczywiście, że idę, no. Boże, kobieto, ogarnij się. Przesuń się. Ja wychodzę. No ale przepychać się nie musisz. O Boże. A ja tyle dla ciebie zrobiłam. Aaa. Jestem. Też jestem. Możemy iść. Spoko.
No to ja też idę. Spoko, ja też. No i ja idę, Boże. Co wy myśl, sobie myślicie, że ja nie idę? Ach. Niemądrzy ludzie. Bardziej zwierzęta. Ja będę pierwszy, ja będę pierwszy. Jestem. Hehehe. Wygrałem. Ale my się nie ścigaliśmy, jakby co. Hej. Jezu, co wy tak wolno szliście, Boże, no. Ja nie mogę z wami. A co, to był jakiś wyścig? Nic nie mówiłeś. O, no bo tak. No, weźcie, przestańcie się kłócić, okej? To jakiś mały wyścig, ja nie mogę z wami, Boże. Kto pierwszy na huśtawce? Ten król. <laughs> Ała, no weź Max. Hehe, wygrałem. No to nie na długo, haha. Hehehe. Wygrałam. A, a, Jezu, a! Ups. Pomocy! A! Ała! Ała! Jezu. Eee, co się tu odbi... Mhm. Jezus Marian, weźcie dzwonicie po karetkę, no. Mm, nie mam telefonu, jakby co. Fajnie, co nie? Jezu, ja mam telefon, ogarnij się. O, lecę po niego. Boże, co my nam, mamy teraz zrobić? Halo, halo, pobudka, pobudka. Jezu, weź. Uuu, fu. Boże, krew. Uaa, uciekam. Aha, to zostałem tylko ja. Super, po prostu ekstra. Hej, pobud... Jezus, jeszcze ja się spotykałem. Halo. Pani, ogarnij się. Pobudka. O Boże, ona sobie udaje. Już nawet ja szybciej przyniosłam telefon. No dobra, dzwonię. Mam telefon! O Boże. Żenada. Już ja mam pierwszy telefon. Halo, dzień dobry. E, ja bym, no, karetka. Poproszę po prostu karetkę. Nie mam, nie wiem co mówić, więc boję się bardzo. Nasza koleżanka spadła z huśtawki i wszystko sobie połamała i rozbiła chyba głowę. Krew leci wszędzie, więc proszę szybko przyjeżdżać, weźcie, no ludzie, Boże.
Um, zgubiłam y, cztery pet shopy, więc um, przepraszam, będzie coś innego, nie pet shop. Ale w następnym, w następnej części myślę, że będą inne pet shopy. Na pewno będą, tylko że nie moje. Jestem, jestem, jestem. Ups. Yy, tu się faktycznie coś zadziało niefajnego. Jezu, człowieku, weź ją ratuj, proszę cię. Ja zaraz zemdleję. Eee. Hmm, potwierdzam. Może pani zaraz zemdleć. Dzięki, wielkie pocieszenie. Dobra, ludzie, pomóżcie mi. A ja myślałam, że to pan ma ją ratować. A nie my. No właśnie. No niby prawda. Dobra, biorę ją jakoś. Ule, krew. Zemdleję. No dobra, gotowe. Dobra, to teraz ustalamy. Ja z nią jadę, wy tu sprzątacie, ok? Czemu my sprzątamy? No właśnie. <clears throat> Właśnie. No bo tak. Oto moja najlepsza przyjaciółka. Pa! To fajnie. No dobra, chodź, idziemy po papier. Ała. <clears throat> Pani nie może wejść. Ale dlaczego? No bo ja teraz ją będę leczyć i nie może pani wchodzić. Może pani dopiero jak powiem, więc proszę sobie tu poczekać. Są gry. Mm, nie wiem. Tam jest toaleta. A, no dobra. No to ja sobie usiądę tu. No to ja idę badać. Dobra, sprzątamy to. Brachu. A później jedziemy tam. No, Boże, ile krwi. Ua. Dobra, idę po następną chusteczkę. A ja tu posprzątam dalej. Ua, fu. Ale oblecha, ja muszę się potem umyć. Jezu, krew i ja to jest wróg. Znaczy krew i ja to razem jest zemdlenie. Ogarnąłem w miarę. Ble. Fu. Nie powinniśmy już tam jechać? Znaczy iść? <laughs> Nie, chyba nie. Albo w sumie możemy iść. No chodźmy. Dobra, teraz musimy chyba zrobić tylko zastrzyk. Gdzie ja tu mam? Miałem to. No otwieraj się, gówniarzu.
Biegniemy, jesteśmy. Doszliśmy, jej! E, co ty tu robisz? Nie wpuścili mnie. Aha, dlaczego? Dlaczego? No właśnie też się zastanawiam. No właśnie, też się zastanawiam. Aha, no to ja sobie tu się czekam. No to ja tu. A ja tu. Hmm, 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 hmm. Wielki dylemat zastrzyków. Nie żartuję, jest tylko jeden zastrzyk. Nie, dwa, sorry. No dobra, więc tak. Ciakamy. Cik! Nie, tutaj się cika zapomniałem. Ciaka, ciaka, ciaka. Cik! Mm, dobre, lecimy. Ba, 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 ba. Ała, ała. Może herbatki? Nie, puść nas tam. Ale to lekarz o tym sądzi. Znaczy, nie wiem, co lekarz o tym sądzi. No, nie może nas, znaczy on nie chce nas wpuścić, ale pani już może. Eee, no nie, niestety nie mogę. Więc ja idę zrobić herbatkę. Dalsza część nastąpi.